Dobrze, przejdźmy do tego, co dzisiaj miało miejsce na skoczni. Od samego rana y, walczyli kombinatorzy norwescy. Z tego co wiem, Adam, byłeś tam na skoczni i możesz nam parę słów powiedzieć.
No parę słów. No, na pewno po, po, po skokach Szczepan Kupczak był na dwudziestym trzecim miejscu, później po biegach skończył dwudziesty ósmy. Dokładnie nie wiem, który Adam skończył, Cieślar, bo e, oni już później, ta końcówka już startowała w grupie i potem są przeliczane te czasy z tymi stratami.
Mhm.
Do końca nie wiem, na, na którym miejscu skończył, ale trzeba przyznać, że Szczepan zachował się dzisiaj naprawdę jak taki rasowy zawodnik, bo on miał upadek na treningu, dosyć poważny, uderzył y, coś tam z nogą jest, rozerwał buta, oni mu szyli tego buta, y, ten but jest w kiepskim stanie y, i de facto y, on się czuł źle, y, więc y, sam mówił, że dzisiaj jak rano wstał, to myślał, że nie pójdzie na skocznię, bo, bo był taki poobijany, ale zacisnął zęby, poszedł na skocznię, skoczył niezły skok, choć sam twierdzi, że z tego skoku, który skoczył tych sto dwadzieścia chyba pięć metrów czy sześć, mógł ze sto czterdzieści skoczyć, ale już go po prostu tam gdzieś tam brało, jednak ten, ten but, y, który był uszkodzony, powodował, że, no, że nie, nie do końca był w stanie ciągnąć.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i myślę, że całkiem przyzwoity, mimo tego właśnie bólu y, bieg, bo jak wpadł do szatni później po tym, wpadł. On przyszedł w zasadzie jak kuternoga, bo on kulał, przyszedł, zaciśnięte zęby, cały zmarznięty po twarzy. No i, i jak przyszli trenerzy, no to mówią, pytają się go, no to co Szczepan, jak jutro będzie tak, to, to nie mówi, nie, jutro zobaczymy, jutro jest kolejny dzień, może będzie lepiej, ja będę walczył. I, i takich zawodników strasznie cenię i myślę, że wszyscy cenią, bo to są zawodnicy, że mimo gdzieś tam jakichś niedociągnięć, czy, czy porażek, czy właśnie kontuzji, yy, no, będą walczyć, będą walczyć do, do końca.
Mhm. Kamil, przejdźmy do skoków narciarskich, które zamykały dzisiejszy dzień. Jak to wyglądało dzisiaj?
Gdzieś tam śmiałem się z chłopakami, jak rozmawialiśmy, że no, taki przyzwoity dzień w biurze.
Mhm.
Siedmiu skakało, siedmiu w konkursie, bez jakichś wielkich fajerwerków. Po prostu przyzwoicie, zobaczymy, jak to się, jak to się ułoży jutro. Fajnie, że tak dobrze poszło dzisiaj Kubie Wolnemu, bo, bo, bo Wisła, Wisła nie wyszła i, i gdzieś tam można było...
Tak. <clears throat> Kuba chyba w ski zaskoczył ten, ten ostatni skok. Ale właśnie to, to jest dziwne, bo y, rozmawialiśmy nawet y, i nawet trenerzy byli troszkę źli, bo wszyscy mówili, że w Wiśle Kubie nie wyszło, a Kuba tam najlepiej skakał w zasadzie z naszych. Cały czas od pierwszego skoku do tego ostatniego robił postępy.
No tak, ale ja mówię, nie wyszło nie tylko w sensie takim, czy skoczył dobrze, czy źle. No sam wiesz, że Wisła i skocznia twojego imienia zresztą to jest miejsce, gdzie, gdzie właściwie no przed, przed skokiem chłopaki mogą wyciągać losy z, z napisaną siłą wiatru i kierunkiem wiatru.
No, no, no szczególnie niedziela, która była rozgrywana o tej porze, bo to wiemy doskonale, że o tej porze wszyscy zresztą wierzą, że wiedzą, że, że, że to nie jest najlepsza pora, bo wtedy największy wiatr jest, mimo jak jest, nawet jak jest spokojnie, to, to tam zawsze troszkę wieje.
No. W Kuusamo też wie dobrze, chociaż że tu jest zima prawdziwa i, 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 to wszystko, i, to wszystko, i to wszystko wygląda e, bardziej biało i śnieżnie.
<laughs> No tak, no.
A wracając do tych kwalifikacji, były po prostu dobre,
Mm.
Normalnie.
tak? Takie, jakie chłopaki wykonali swoje, swoje zadania, o czym często lubią mówić, bo, bo, bo to, co najważniejsze w ten weekend, odbędzie się w sobotę i w niedzielę. No i co, no ja liczę, że, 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 że gdzieś tam...
A nie wiem, czy zauważyłeś jedno na, na wynikach prędkości, które dzisiaj mieli.
Oj, wiele z chłopakami, chłopakami rozmawialiśmy.
osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt trzy coś, to na średniej skoczni są większe.
Stefan, Stefan Hula właśnie mówił, no, mówi, no skocznia z, o takim rozmiarze i, i takiej prędkości, mówi, no to bardziej pasuje do, do normalnej skoczni, a nie tutaj.
No.
Natomiast no, no wiało na tyle mocno, że y, ci, którym wiało mocno, to, to mimo takich niskich prędkości potrafili gdzieś tam y, daleko polecieć.
Ale to właśnie, no właśnie, ale to właśnie jest przy tych rozbiegach naj, najtrudniejsze jest to, że jak troszkę się uspokoi, jak masz lufę z przodu
Natomiast była cała grupa tych, którzy...
Mm.
dobrą, to odlecisz, jak jest dobry skok, ale nawet jak no w pierwszym, co skakali po dziewięćdziesiąt metrów, nie?
Pierwszy czy drugi trening chyba belka się zmieniła. O...
Bo był skok daleki, chyba tam ponad sto czterdzieści metrów, później belka poszła dwa w dół chyba na siódme, no i zaczęło się od Dawida po dziewięćdziesiąt dwa, osiemdziesiąt siedem, tak skakali, później Kamil koło stu pięciu metrów i później na, na końcu yy, Tande, który skoczył nie wiadomo znów jak się to stało tak daleko, ale no de facto te rozbiegi, które są dzisiaj, pokazują, że no nie ma, nie ma szans.
Mm.
Jeśli, jeśli nie ma stałego wiatru <clears throat> z, te, z, tego, z tego rozbiegu, to nie jesteś w stanie skoczyć, nawet jakbyś cudownie się odbił.
No więc w sobotę i niedzielę znowu loteria, bo, bo wiatr ma mocniej.
Szczególnie sobota. <laughs>
Szczególnie, chociaż patrzyłem, że w niedzielę też y, jakichś super warunków y, przynajmniej na razie nie, nie prognozują, więc, więc będą, albo inaczej mogą być problemy. Natomiast jeśli y, to nie będzie całkowicie loteryjny konkurs, to, to znowu no, są podstawy ku temu, żeby wierzyć, że, że ktoś z Polaków na podium tutaj skończy. Chociaż y, to też jakby jest ciekawa statystyka, że, że tutaj jakoś super często Polacy na, na podium nie wchodzą, bo łącznie tych miejsc jest sześć, to są trzy miejsca twoje i nigdy nie wygrał.
Mm. No nigdy Polak tu nie wygrał, nie?
Ty byłeś trzy razy drugi, Kamil był raz drugi, raz trzeci.
<laughs>
No i jeszcze tu jest Piotrek Żyła, przed rokiem był, był trzeci i to jest wszystko.
Piotrek.
No, patrząc na, na, na liczbę e, tych wszystkich podiów, jakie Polacy osiągali w konkursach indywidualnych, to, to rzeczywiście ta Ruka nie jest jakimś szczególnie szczęśliwym dla Polaków miejscem.
Ja na koniec, Adam, zapytam ciebie, bo rozmawiałeś z Doleżalem na temat tej sytuacji z treningów i kwalifikacji. Czy on jest w jakiś sposób zaniepokojony tym, co się wydarzyło, czy po prostu Tak miało być i koniec.
Nie, ja myślę, że nie, że tak miało być, no bo tego nikt nie przewidzi. To dzisiaj to naprawdę, dzisiaj było w miarę niby równo, w miarę, a nie było równo, bo y, przykładowo z, y, skok Kamila ostatni, który był, y, Kamil sam powiedział, że jemu się wydawało, że ten skok jest fajny.
Mhm. Mhm.
Tylko mówi, sam Kamil mówi, że jest, jest taka sytuacja, że on już wie w Ruce, że jak wychodzisz z progu i dostajesz nartami, bo masz z przodu wiatr na buli, to potem nie odlecisz, bo nie ma tam. A jeśli tu nie ma, to tam dostaniesz. Więc zawodnicy już też fajnie potrafią to wyczuć i gdzieś tam y, już po wyjściu z progu wiedzą, czy, czy to będzie dobry skok, czy to nie będzie dobrego skoku. Nie tylko pod względem odbicia, bo tutaj nie da się przewidzieć.
Mhm.
Bo były skoki takie, które zawodnik zepsuł, nawet Piotrek Żyła dzisiaj w kwalifikacjach zepsuł skok. On na progu już był po prostu tak z przodu, że gdyby troszkę się nie wyhamował, to, to by nie skoczył. Później go na sto dwudziestym metrze odbiło mu tyły nart i jeszcze sto trzydzieści trzy skoczył.
Opowiadałeś.
Więc to pokazuje, że tutaj na tej skoczni, przy tych warunkach, które są często, to de facto nawet jak zepsujesz skok, to, to jeszcze możesz ulecieć. Ale jeśli nie masz warunków dobrych, to nawet przy dobrym skoku, tak jak Kamila, nie jesteś w stanie odlecieć.
Mhm. I na tym kończymy to dzisiejsze podsumowanie. Zapraszamy jutro o godzinie dwudziestej trzeciej wraz z Adamem i pewnie jakimś gościem. Kamil, dziękujemy, że jesteś z nami.
Dzięki.
Dzięki, że przyszedłeś. Liczymy na twoje dobre teksty.